Cześć baranki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na piątek, 19 lipca. Zobaczmy, co się pokazuje dla Was. Wisielec i pazik kielichów. Wisielec i pazik kielichów mogą oznaczać jakieś oczekiwanie na coś, oczekiwanie na nową ofertę, nową propozycję, być może nową relację, nową znajomość. Może czekacie, aż ktoś się odezwie, to może być ktoś z żywiołu wody, rak, ryby, skorpion. No i możliwe, że chodzi tu o jakieś spotkanie towarzyskie, randkę lub jakąś ofertę, ofertę pracy, propozycję pracy, współpracy. Może tu jakieś kwestie związane z dziećmi, ale oczekujecie, przy wisielcu oczekujecie właśnie jakiegoś zdarzenia. Coś tutaj może się opóźnić, coś może zmienić termin, jakaś sytuacja, tak? Czy osoba może zmienić termin, na przykład spotkania. Możliwe również, że w piątek na przykład zostanie coś odwołane, na przykład jakaś randka, czy też jakieś spotkanie ktoś odwoła, więc też taka jest kwestia. Może zobaczycie pewne sprawy z innej perspektywy, może w inny sposób popatrzycie na przykład na jakiegoś mężczyznę, dziecko, czy jakąś tą ofertę, tą propozycję, która do Was będzie szła. W każdym bądź razie powiedziałabym, że czas gra na Waszą korzyść, nawet jeśli coś tutaj się opóźnia, spóźnia, przesuwa w czasie, to mimo wszystko gdzieś tutaj cała ta sytuacja będzie dla Was sprzyjająca. Do usłyszenia, cześć! Cześć byczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na piątek, 19 lipca. Zobaczmy, co może się wydarzyć. Dwójka kielichów i karta kupca, czyli nowości, nowa relacja, nowa znajomość, nowa propozycja spotkania z kimś nowym, być może. Być może chodzi o całkowicie nowe relacje, ale może chodzić o rozpoczęcie jakiegoś cyklu, jakiejś znajomości, która już może na przykład być. Możecie znać kogoś i tutaj możecie rozpoczynać jak gdyby nową, no na przykład możecie wchodzić na nowy poziom, tak bym powiedziała, tak, w danej relacji z tą osobą. Więc możliwe, że no na przykład jakieś coś postanowicie tutaj wspólnie.
Możliwe jakieś nowe informacje, być może ktoś z Was podpisze jakąś bardzo dobrą, korzystną umowę tego dnia. Może to będzie umowa o pracę. W każdym bądź razie ta umowa będzie bardzo dobra dla Was. Będzie tutaj wszystko dogadane, wszystko będzie jasne, będą Wam pasować jakieś odpowiednie warunki, czy jakieś możliwości, które będą tam zawarte w tej umowie, obowiązki. No to wszystko Wam będzie, wszystko powiedziałabym, że będzie obgadane, ugadane, wszystko będzie pasowało. No i tutaj chęć właśnie pójścia w to, chęć podjęcia też ryzyka dla niektórych z Was, żeby na przykład iść w tą umowę. A może jakieś rozmowy na jej temat jeszcze tutaj będą, ale wszystko wygląda bardzo pozytywnie, że to jednak Wam będzie sprawiać radość, że to jest coś, no być może na co niektórzy z Was czekali. Do usłyszenia, cześć. Cześć bliźnięta, witam Was w przesłaniach z kart tarota na piątek, 19 lipca. Zobaczmy, jaka będzie energia dla Was. Mag, mag i dwójka kielichów. No, powiedziałabym, że niektórzy z Was będą podpisywać jakąś umowę być może w jakiejś firmie, z jakąś organizacją, przedsięwzięciem, z jakąś osobą, która prowadzi na przykład jakieś przedsięwzięcie. Tak jakbyście chcieli do tej osoby na przykład, no jeżeli szuka ktoś pracy, no to tutaj jakieś rozmowy, tak? Może przeprowadzane były, może będą w piątek przeprowadzane. W każdym bądź razie tu jest świetna pokazana komunikacja, świetne dogadywanie się. Niektórzy mogą chcieć podpisać jakieś umowy, inni może będą się jeszcze zastanawiać, ale dogadanie się jest świetne, czyli komunikacja jest na wysokim poziomie. Może tutaj również być tak, że będziecie załatwiać jakieś sprawy, na przykład związane z umowami czy z jakimiś kwestiami, ja bym powiedziała, z taką biurokracją, jeśli chodzi o wasze jakieś przedsięwzięcia. Może chodzić o jakieś projekty, może chodzić o waszą firmę. No i tutaj tak jakbyście właśnie coś działali w tym kierunku, podpisywali umowy, może prowadzili jakieś rozmowy z ludźmi, może jakiś nabór po prostu do waszej firmy, czy wy uczestniczycie w jakimś naborze, takim ogólnodostępnym, bym powiedziała na przykład. Więc tutaj mogą być jakieś takie kwestie, może być kwestia doradzania się w jakichś też bardziej tu sytuacjach biznesowych, bym powiedziała. Ale co po niektórych osób może być też taka sytuacja, że będziecie na przykład rozmawiać z kimś. Tutaj a propos uczuć, sfery takiej emocji, miłości, przyjaźni, no to pokazuje się tutaj również jakaś komunikacja z kimś i możliwe, że kogoś poznajecie tego dnia, możliwe, że będzie to jakiś przyjaciel, może ktoś, z kim już się znacie i też może być jakieś spotkanie z tą osobą, rozmowy. Także bardzo mile i przyjemnie spędzony czas. Do usłyszenia, cześć.
Cześć raczki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na piątek 19 lipca. Zobaczmy, co może się wydarzyć dla Was. Królowa Buław i karta Gwiazdy. Powiedziałabym, że dla niektórych może być tutaj jakieś spełnienie marzeń, może jakaś rozmowa z szefową, o czymś będziecie ważnym rozmawiać, dla Was ważnym. Może chodzić o to, żeby Was wyróżnić w jakiś sposób, może chodzić o jakieś dodatkowe zadania, może chodzić o to, że macie reprezentować na przykład jakąś firmę, więc dosyć istotne kwestie, tak bym powiedziała, więc gdzieś tutaj takie sytuacje. Może chodzić o jakąś reklamę i tutaj też może rozmawiacie z szefową o jakiejś reklamie w firmie, ale może być też tak, że to Wy podejmujecie jakieś decyzje, może na przykład chodzić o Waszą firmę, którą Wy prowadzicie, więc tak jakbyście no, mogli tutaj w piątek się wykazać czymś, tak jakbyście mogli zostać dostrzeżeni w piątek, ktoś może się zainteresować Waszą działalnością, ktoś może się zainteresować Waszą firmą, Waszymi zadaniami, ktoś może, jak wcześniej się nie interesował, tak w piątek może zwrócić uwagę na Was, na Waszą pracę, na Was w ogóle, na Wasz wygląd. Królowa Buław to jest piękna kobieta, więc tutaj możliwe nie tyle pewność siebie, która pomaga również w tym zauważeniu, ale również właśnie to, że no, błyszczycie, więc tego dnia faktycznie możecie być łatwiej zauważalne. Na przykład ktoś z Was może zacząć chcieć lub chcieć współpracować na przykład z jakimś modelingiem, z jakimiś, na przykład w telewizji, w radiu. Ktoś może tutaj rozmawiać czy nawiązywać współpracę właśnie z jakimiś mediami, no, jakieś hostesy, coś takiego, jakieś promocje, marketing, reklama, no to jest właśnie, to jest to. Więc w piątek mogą być na ten temat rozmowy, może z szefową, może to Wy podejmujecie jakieś decyzje z tym związane, a może ktoś po prostu wypływa gdzieś, no powiedziałabym, jak wcześniej nie był zauważalny, tak nagle w piątek jest dostrzeżony. Do usłyszenia, cześć. Cześć lwy, witam Was w przesłaniach z kart tarota na piątek, 19 lipca. Co może się wydarzyć w piątek? Zobaczmy. Karta umiarkowania i diabeł.
No, to powiedziałabym, że jakiś taki namowa jakiegoś relaksu, namowa mile spędzonego czasu, choć przy diable to fakt faktem może być miły czas, ale w jaki sposób odbije się czkawką, tak bym to określiła. Przy diable to może być trochę może marnotrawienie czasu też dla co po niektórych. Być może ktoś w piątek no, potraktuje już ten dzień jako weekend, czyli nie będzie się mu chciało pracować, więc tutaj jakiś taki może być, no może być po prostu niechęć do pracy tego dnia, może być chęć właśnie takiej łatwości w tym dniu, łatwości do odpoczynku, do takiego, powiedziałabym, wagarowania. O, jeśli mogę tak użyć tego słowa. Natomiast może być tak, że jeżeli planujecie sobie tutaj urlop na piątek, czy macie zamiar gdzieś sobie pojechać, to coś tutaj takiego się wydarzy, że albo się to nie uda, albo będziecie rozczarowani tym wyjazdem, tym relaksem, tym odpoczynkiem. Ktoś może mieliście jechać z przyjacielem, przyjaciółką, może z partnerem, ktoś może tutaj zawieść Was, ktoś może nie pojechać, ktoś może zmienić plany w ostatniej chwili. No więc tutaj takie kwestie, powiedziałabym, rozczarowujące przy tym diable niestety. I mały odpoczynek, o, tak bym też to ujęła. Do usłyszenia, cześć. Cześć panny, witam Was w przesłaniach z kart tarota na piątek, 19 lipca. Panny, zobaczmy, co Wam się pokazuje na piątek. Rycerz, rycerz buław i rycerz mieczy. Możecie mieć do czynienia z osobami z żywiołu ognia i powietrza, czyli lew, strzelec, i baran, ewentualnie bliźnięta, waga, wodnik. No i powiedziałam tak, z jednej strony może być jakiś wyjazd, jakaś podróż w piątek, może będziecie gdzieś jechać, coś załatwiać. Może to być nagłe, niespodziewane, tak naprawdę, może być z pracy, a może być w kwestiach sfery prywatnej, więc możliwa jakaś randka, spotkanie, coś, co wyjdzie nagle, znienacka. Natomiast powiedziałabym, że tutaj może być taka pokusa jakiejś namiętności, może być pokusa jakiegoś flirtu, romansu w piątek, spotkania się z kimś, z kim nie powinniście się spotkać. Spotkania z kimś, kto może Wam narobić problemów i jakiś chaos wprowadzić w Wasze życie. Pytanie, czy no, gra jest warta świeczki, czy chcecie zaryzykować dla tej osoby właśnie tutaj jakieś spotkanie, czy chcecie tego chaosu w swoim życiu. To już każdy musi sobie odpowiedzieć sam. Natomiast tu mi się pokazują Pokazuje się być może dla co po niektórych dwóch mężczyzn no, do wyboru, albo będziecie chcieli w piątek spędzić z nimi obydwoma jakoś czas, więc może chodzić tutaj o to, by ten czas sobie podzielić w jakiś sposób. Ktoś z Was może tylko z jednym, ktoś z Was może z dwoma, no różnie tutaj zależy od Waszych sytuacji, od tego, kim ci mężczyźni dla Was tak naprawdę są. W każdym bądź razie tutaj sprawy różnie mogą się potoczyć, bo tutaj pokazuje się od namiętności poprzez jakąś kłótnię, dyskusję. Dlatego mówię, no jakiś taki chaos, nie do końca fajne sprawy, bo na początku może się tu fajnie zapowiadać coś i może się to przerodzić w jakąś awanturę, kłótnię. Do usłyszenia. Cześć. Cześć Wagi, witam Was w przesłaniach z kart Tarota na piątek 19 lipca. Zobaczmy, jaka energia będzie tego dnia dla Was. 6 monet i karta pazika mieczy. Dzielenie się czasem wspólnym z na przykład partnerem albo z dzieckiem. Może być też czas poświęcony na naukę z dziećmi. Być może ktoś z Was pracuje z dziećmi w tym okresie wakacyjnym, może jakaś kolonia, coś zaczyna się takiego. Może gdzieś się udzielacie po prostu i pomagacie gdzieś dzieciom. Może chodzić nie tylko o dzieci, może chodzić w ogóle o wspieranie jakichś organizacji charytatywnych na przykład. Więc tutaj może być zbieranie informacji na dany temat, ten, który chcecie tutaj wspomóc na przykład. Czy osoby, które chcecie wspomóc, bo to mogą być równie dobrze osoby starsze, to mogą być zwierzęta. Gdzieś tu się pokazuje hojność, szczodrość, ale mam wrażenie, że tutaj chcecie się upewnić co do danej na przykład organizacji, co do danej sytuacji, czy naprawdę ktoś potrzebuje pomocy i tutaj zbieracie jakieś informacje, być może rozmawiacie z kimś na ten temat. Mogą tu być kwestie związane z waszymi dziećmi, kwestie związane z jakimiś kursami, nauką jakąś. Być może ktoś z Was chce podjąć się w piątek jakiejś nauki, może jakiś dodatkowy kurs, stąd zbieranie informacji na dany temat. Może być tak, że ktoś Was namawia, przyjaciel, przyjaciółka, na to, żeby właśnie coś tutaj zrobić, żeby pójść w jakimś kierunku, czegoś się nauczyć, może języków obcych, może no, przy mieczach, może jakichś kwestii podstaw prawnych, może sporządzać jakieś umowy. No tutaj mogą się pojawiać takie różne kwestie. Do usłyszenia, cześć. Cześć Skorpiony, witam Was w przesłaniach z kart Tarota na piątek, 19 lipca. Zobaczmy, jaka energia mi się pokazuje w piątek dla Was. Pustelnik i karta czwórki buław.
Ktoś tutaj może odczuwać pustkę, samotność w relacji jakiejś albo w związku z jakąś relacją, w związku z jakąś osobą. Być może nie ma odpowiedzi dotyczącej jakiegoś wynajmu mieszkania. Może mieliście oglądać wspólnie jakąś działkę, dom, mieszkanie na wynajem. I tutaj tak jakby cisza. Na razie nic się nie dzieje w tej kwestii. Może zastanawiacie się, potrzebujecie czasu, by sobie przemyśleć pewne kwestie związane na przykład ze wspólnym zamieszkaniem. Może chodzić o waszą wspólną przyszłość z partnerem i tutaj też może ktoś potrzebuje czasu zastanowić się, czy chce w ogóle być z tą osobą, więc gdzieś tutaj jakieś takie myśli mogą Was w piątek nachodzić, może będziecie potrzebować czasu, żeby się zastanowić, a może ktoś będzie odczuwał, tak jak mówiłam, pustkę, samotność w związku z partnerem, może partner gdzieś wyjeżdża w piątek. Tu mogą być jakieś spotkania rodzinne również się pokazują. Nie wiem, czy na nie pójdziecie. Jeśli pójdziecie, możecie czuć właśnie się osamotnieni. Może być tak, że pójdziecie osobno, może partner nie będzie mógł pójść, może partner pójdzie, wy nie pójdziecie. No różne tutaj są takie kwestie zastanowień, przemyśleń. No przy pustelniku zawsze trzeba popatrzeć, że tutaj coś raczej robi się samotnie. Potrzeba na coś czasu, ale też to jest samotność, więc powiedziałabym, że możecie się ewentualnie doradzać tutaj też w jakichś kwestiach związanych z jakąś imprezą rodzinną. Może chodzi o jakieś zaręczyny, jakiś ślub i na przykład doradzacie się kogoś co do jakiejś kwestii na przykład prezentu, czy jak się ubrać. No różne tu mogą być jakieś takie kwestie, więc też możliwe tutaj jest doradztwo. Do usłyszenia, cześć. Cześć Strzelce, witam Was w przesłaniu z kart tarota na piątek 19 lipca. Zobaczmy, jaka energia do Was płynie tego dnia. Umiarkowanie. No i sąd ostateczny, czyli ktoś wraca, ktoś coś, jakieś sytuacje wracają, ktoś wraca, ktoś może chcieć się z Wami spotkać tego dnia, ktoś może tutaj zaproponować w ogóle jakiś taki relaks, ktoś może zaproponować tutaj Wam na przykład spacer, wyjście gdzieś na zewnątrz razem, no może pójście do kina. W każdym bądź razie jakieś takie coś, co ma Was zrelaksować, gdzieś, gdzie możecie znaleźć czas, miejsce, by sobie porozmawiać, bo tutaj tak naprawdę chodzi nie tylko o to, by się zrelaksować, ale tutaj chodzi o to, że ktoś będzie próbował w taki sposób Was przekonać do siebie, by razem spędzić czas na rozmowie. Z tego względu, że sąd ostateczny mówi o tym, że ktoś tutaj wraca i ktoś będzie potrzebował waszego Albo przebaczenia, albo właśnie jakiejś rozmowy, albo wyjaśnienia sobie jakichś kwestii, jakichś spraw, czegoś, na co wcześniej nie było albo czasu, albo nie wyjaśniliście pewnych kwestii, pewnych sytuacji. Może ktoś uważa, że coś tu jeszcze jest warte omówienia, może jeszcze ktoś chce ratować jakąś relację, ale to jest ktoś z przeszłości, ktoś, kogo już znacie, więc tak jak mówię, może to dotyczyć osoby, ale może to dotyczyć sytuacji, która do Was wraca jak bumerang tego dnia w piątek, no i będziecie musieli sobie z nią jakoś poradzić, będziecie musieli albo zamknąć tą sytuację po prostu w piątek, no albo dalej się z nią w jakiś sposób, z nią być po prostu. Także to już od Was będzie zależało, jaką decyzję podejmiecie, no i czego oczywiście to dotyczy. Tu mogą oczywiście powrócić jakieś kwestie rodzinne, więc może chodzi o omówienie jakichś spraw, może jakiś wspólny wyjazd, wspólny urlop, wspólne spędzanie czasu, może jakieś wyjście z kimś z rodziny. Też mogą być na ten temat rozmowy w piątek. Do usłyszenia, cześć! Cześć Koziorożce, witam Was w przesłaniach z kart tarota na piątek, 19 lipca. Zobaczmy, co się tutaj pokazuje dla Was, Koziorożce. Karta Głupca oraz karta Szóstki monet. No to jakieś początki. Zastanawiacie się nad tym, jak zbalansować jakieś dwie kwestie, o tak bym powiedziała. I tu jakieś nowe pomysły mogą Wam przychodzić do głowy, albo może to być związane właśnie z czymś nowym lub z kimś nowym. Może chodzić o to, żeby znaleźć taką równowagę między na przykład jakąś nowo poznaną osobą, a znaną dotychczas. Może albo jesteście w relacji, więc gdzieś tutaj jakieś wypośrodkowanie czegoś. Może chodzić o jakieś nowe pomysły, a pomysły, które gdzieś tam już w Was drzemią od jakiegoś czasu i też chodzi o to, by wypośrodkować to, wybalansować tę daną sytuację. Może chodzić o to, by znaleźć jakiś taki złoty środek na pewne kwestie, pewne sprawy. Tu oczywiście może się pojawić pomoc, być może zaczynacie udzielać się w jakiś sposób charytatywnie w jakichś organizacjach. Może stwierdzacie, że będziecie pomagać na przykład dzieciom. To jest wasz jakiś nowy pomysł. Może ktoś stwierdza w piątek, że chce gdzieś jechać, więc gdzieś tutaj coś, co może kosztować, może trzeba będzie pomyśleć o jakimś kredycie za coś, więc coś nowego. No i tak jak mówię, być może potrzeba jakichś pieniążków też na ten nowy cel. Też tak może być. Do usłyszenia, cześć. Cześć wodniki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na piątek. Na piątek 19 lipca. Zobaczmy, jaka energia dla Was będzie tego dnia.
Czwórka buław i król buław. No więc tutaj powiedziałabym dogadywanie się z jakimś mężczyzną. Jakaś stabilizacja się pokazuje, więc być może stabilność, ktoś może Wam dawać poczucie stabilności, poczucie bezpieczeństwa, na przykład finansowego, albo poczucie chęci zamieszkania razem, chęć, by być razem, jeśli nie jesteście jeszcze, tak? Natomiast tu się pokazuje przyjaciel, przyjaciółka. Może chodzić również o stabilizację w pracy, być może rozmowy, które dotyczą stabilizacji w pracy, czyli jakieś takie dobre, fajne, mądre rozmowy z szefem, szefową i Wam tutaj doradza albo Wam mówi właśnie o tym, że Wasza pozycja w firmie jest stabilna, nie macie się o co martwić, więc tutaj też fajnie dosyć. Natomiast jeśli chodzi o sprawy domowe, no to może tutaj być kwestia spotkania z przyjacielem, przyjaciółką tego dnia. Może chodzić o no, jakieś takie kwestie, powiedziałabym być może namiętności tego dnia również. Może chodzić o kwestię zakupu jakiejś nieruchomości lub nieruchomości. Może chodzić o takie ogólnie poczucie stabilizacji tego dnia. Więc gdzieś to dla Was będzie bardzo istotne, ważne. Może chodzić o jakieś omówienie kwestii, nie wiem, zapięcie czegoś na ostatni guzik, jakichś spraw związanych z kupnem, sprzedażą, wynajmowaniem czegoś. No więc tutaj też takie sytuacje, kwestie mi się pojawiają. No a może po prostu takie spotkanie z jakimś przyjacielem, spotkanie takie towarzyskie bym powiedziała, lub z kimś na jakimś stanowisku, z kimś, kto jest niezależny finansowo, no z kimś, kto ma jakąś pozycję zawodową. No i tutaj spotkanie z tą osobą się pojawia. Do usłyszenia, cześć. Cześć rybki, witam Was w przesłaniach z kart tarota na piątek, 19 lipca. Zobaczmy, jaka energia będzie tego dnia dla Was. Trójeczka mieczy mi się pokazuje i królowa kielichów. No, ktoś Wam da kosza. Komuś się nie spodoba jakaś sytuacja, jakaś kwestia i to może być partner, partnerka, zdrada. Może zdrada to za mocno powiedziane, jeśli mówimy o karcie dnia, ale jakaś kłótnia, niedogadywanie się, rozczarowanie kwestiami partnerskimi, kwestiami z jakąś przyjaciółką, z matką, więc tu mogą być jakieś niesnaski, nieporozumienia, możecie się o coś pokłócić, może się okazać, że ta kobieta, która się tu pokazuje, to może być też przyjaciółka, siostra, ona Wam wbije nóż w plecy. Może się okazać, że no wasze inaczej się umawialiście, inaczej ktoś tu się zachowa. Może być tak, że ktoś odwoła coś, jakieś spotkanie, wizytę, nie wiem, randkę również, bo tu mamy też partnera, partnerkę i też będziecie rozczarowani, więc tutaj też jest to pokazane. Ogólnie jakieś kwestie, które będą rozczarowujące dla Was, przykre, no i one będą wykonane, czy zrobi Wam tu przykrość ktoś, no ktoś, kto jest bliski Waszemu sercu, ktoś, na kim uważacie, że możecie polegać. I to może być partner, partnerka, tak jak mówiłam zresztą wcześniej. W każdym bądź razie, no, jakieś nieprzyjemności tego dnia. Do usłyszenia, cześć.